Siema, dzisiaj robimy car audio w samochodzie, w którym może byście się nie spodziewali. <laughs> Nie, nie w Crown Victorii. Chociaż to trochę takie marzenie, kto wie, może kiedyś. Mianowicie chodzi o Citroena C4 Picasso. Jest to pojazd, w którym zazwyczaj tego się nie montuje, bo jest to powiedzmy pojazd rodzinny, do jeżdżenia z dziećmi, do przewożenia bagaży i bagażnik w wersji nie Grand, taką, którą my mamy. No rzeczywiście nie jest duży, bo nie jest to kombi, tylko to jest tak jakby mocno napompowany hatchback, aż do formy minivana. Jednak my zdecydowaliśmy się taką tubę założyć. Od razu uprzedzam, że nie będzie to szczegółowy poradnik, tylko trochę vlog, ponieważ okazało się, że w naszym pojeździe jest instalacja po poprzednim właścicielu. Mieliśmy ku temu wątpliwości, ale sprawdziliśmy miernikiem napięcia, zgadzają się, przewód do wyzwolenia także jest dobry, trigger bądź rem tak zwany. I sygnał akustyczny na cinchach również jest. Sprawdziłem takim swoim głośnikiem przenośnym, bo mam serię swoich głośników przenośnych, zachęcam do obejrzenia, jak ktoś jest ciekawy. I rzeczywiście sygnał w jednym z cinczy jest i nam to wystarczy, ponieważ będziemy potrzebować sygnału mono na subwoofer. I to jest znowu taka instalacja typu zrobić coś z niczego, dotyczy to subwoofera, natomiast wzmacniacz to będzie 502 od Sony, popularny model, mam go też w Megance, fajny właśnie. Dwukanałowy bądź jednokanałowy w połączeniu BTL 500 W, 12 V, minus na masie, normalnie REM, tranzystorowy, tutaj ta obudowa robi za radiator. Może nie jest to szczyt car audio, ale gra spoko. No niektórzy mówią, że to car audio to choroba i rzeczywiście coraz bardziej się w to angażuję, sam jestem zaskoczony. Więc tak, pokażę wam może ten subwoofer. Są to pozostałości po Xplodzie, znaczy tutaj był głośnik Xplod, ale jest aktualnie przerobiony głośnik z jakiegoś zabytkowego subwoofera, z zabytkowej kolumny niskotonowej. Nie wiem, jaką on ma moc, aczkolwiek dużą. Naprawdę tutaj go testowaliśmy i gra bardzo ładnie chodzi, nie pali się. Taki tutaj stylowy znaczek od Sony został. Fajnie to jest pudło od Xploda, takim materiałem wyłożone. Dorobiliśmy tutaj maskownicę, bo wiecie, jak to bywa, samochód na daily, jeżdżą też tym inne osoby, żeby ktoś nie przywalił jakąś reklamówką z zakupami, zawsze takie zabezpieczenie przed wgnieceniem membrany. To jest akurat takie zdrutowane z tego, co było. Od frontu może nie wygląda to pięknie. Też widać, że ten głośnik jest lekko mniejszy i do tej tutaj oryginalnej obramówki trochę dorabialiśmy też inną, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Więc tak, będzie podłączona oczywiście masa na stałe do obudowy samochodu, 12 V na stałe do akumulatora, a REM to tutaj sygnał wzbudzenia z radia. Bezpiecznik tutaj Sony zaleca 25, na linii zasilającej do akumulatora oczywiście też będzie bezpiecznik. Tutaj można prawy, lewy, bądź też tak połączenie mostkowe bardziej. Filtr dolnoprzepustowy oczywiście załączony, bo to subwoofer, bo taki wzmacniacz też może przenosić pełne pasmo do jakiejś kolumny. No i tutaj będzie na tym pojedynczym cinchu, także fajnie. Jestem ciekaw efektu, bo jednak rzeczywiście jak się człowiek przyzwyczai, że w jednym z samochodów słychać ten basik mocniejszy, to jest chęć, żeby w drugim też to założyć. Sam jestem w sumie ciekaw, skąd ten sygnał jest wzięty, ale Działa. Widocznie poprzedni właściciel również miał subwoofer, albo jeszcze poprzedni. Tak to bywa. Widziałem na OLX-ie właśnie Citroeny Picasso z dołączonym subwooferem, no więc może to nie jest aż tak rzadkie zjawisko, jak mi się wydaje. A firma Sony, no spoko sprzęcik. Wiadomo, że nie jest to jedyna taka marka car audio i są też inne lepsze, ale to już kwestia gustów. Ja też nie mówię, że to jest bardzo dobra instalacja, po prostu robię z tego, co mam pod ręką i myślę, że będzie dobrze. Tutaj mamy już całe zasilanie zrobione. Był tutaj po poprzednim właścicielu masa do obudowy, 12 V do akumulatora i jakieś wyzwalanie skądś wzięte. I tutaj mamy cincze. Co ciekawe, działa jeden z nich, ale nam to wystarczy jak na razie do połączenia mono. Pudło od Xploda, a głośnik taki trochę starszy, niskotonowy, ale będzie niezły. Nie znaleźliśmy żadnego sensownego miejsca tutaj w bagażniku do umieszczenia tego wzmacniacza, więc będzie on przy subwooferze. Wzięliśmy tutaj, dokręciliśmy do tuby klasyczne połączenia, zasilanie, głośnik BTL i tutaj cincze. Tak to wygląda od strony siedzeń. Fajnie tuba się prezentuje z tą maskownicą, nie zajmuje dużo miejsca. Kąt tutaj przy siedzeniach, no fajnie dobrany, Sony Xplod tak tutaj wymyślone. I z fabrycznym radiem. Dobrze śmiga, będziemy jeszcze później testować. Jestem ciekaw, skąd poprzedni właściciele wzięli sygnał. Szkoda, że nie ma tutaj bluetootha do telefonu, ale są cincze w schowku i tu możemy się podpiąć telefonem, jako AUX. Także to sobie sprawdzimy.